Okej, Bennet, możesz zaczynać. Ostrożnie, nie wolno uszkodzić kapsuły kosmicznej. Nie martwcie się, wydostanę was stąd.
Pobudka, Benet, pobudka, Benet.
O nie, daj mi jeszcze pospać. Przecież mamy wolne.
Braciszku, przecież mieliśmy zobaczyć, jak wygląda dzień na wsi.
Ale nie dzisiaj. Mm.
Właśnie, że dzisiaj.
Właśnie, że dzisiaj. <laughs>
Mm. Właśnie jechałem tam traktorem, a wy mnie budzicie.
Bennet, obudź się wreszcie.
No proszę, jest dopiero piąta trzydzieści i wszystko jeszcze śpi. No, może z wyjątkiem koguta.
Oj, wydaje mi się, że dzieje się tu już całkiem sporo. Wszystkie zwierzęta już nie śpią i czekają na oporządzenie. Krowy chcą iść na łąkę.
Chodź, chodź, Ashley. Bardzo dobrze.
Świnie czekają na swoje śniadanie.
Też coś dostaniecie?
A kury mogą znów wyjść z kurnika.
Dlaczego są zamknięte?
Żeby były w nocy bezpieczne, trzeba je chronić przed lisami i innymi dzikimi zwierzętami.
Okej, czy teraz my zjemy śniadanie? Nie. Najpierw musimy posprzątać po zwierzętach. <laughs> Mm.
Wow, to przecież cała masa krowich placków.
Tak, i wszystko to trzeba wyrzucić. Nie wiedziałem, że krowy robią tyle kup. Ugh, ale cuchnie.
Jedna krowa zjada od siedemdziesięciu do stu czterdziestu kilogramów trawy dziennie. To mniej więcej tyle, co tamta sterta. I odpowiednio często krowa musi też...
Okej, okej, dziękuję, Robert. Wiemy, o co chodzi.
Gotowe. Teraz w końcu śniadanie? Nie, jeszcze został chlew. O nie, tam to dopiero kupa roboty.
I tak jest codziennie? No tak, zwierzęta przecież też chcą mieć ładnie i czysto wokół siebie.
Racja.
Cudownie tu jest.
Mmm, pycha. Co teraz? Jazda traktorem? Tak, po jedzeniu idziemy na pole. Ekstra! Wow, ile tu maszyn! Po co to wszystko? Robert, ty najlepiej wszystko wyjaśniasz.
Już mówię. Rolnik nie tylko zajmuje się hodowlą zwierząt, ale również uprawą.
Uprawą?
Oznacza to, że uprawia zboże lub kukurydzę, ziemniaki czy warzywa. Wygląda to tak.
Wiosną rolnik wysiewa nasiona do ziemi. Z nasion wyrasta potem na przykład zboże. Aby ziarno pięknie rosło, potrzebuje słońca i od czasu do czasu deszczu. Po lecie przychodzi jesień i zboże jest dojrzałe. Potem wygląda to tak. To jest łodyga, a to kłos. W kłosie znajdują się ziarna. Teraz można zebrać plon.
Jak to się robi?
Takim kombajnem.
Jest ogromny!
Tak, to maszyna, która kosi i młóci jednocześnie. Najpierw łodyga jest koszona razem z kłosem, to znaczy kombajn ścina ją tuż przy ziemi. Następnie łodyga z kłosem są młócone w maszynie, to znaczy kłos jest uderzany wielokrotnie aż do oddzielenia wszystkich ziaren.
I to wszystko taki kombajn robi automatycznie?
Tak, praktyczne, prawda? Kiedyś, zanim takie maszyny się pojawiły, rolnicy musieli robić wszystko ręcznie. Najpierw ścinali zboże kosą, następnie młócili tak długo, aż wypadły z kłosa wszystkie ziarna. To była ciężka praca.
A potem?
Ziarna zbóż są transportowane do przyczepy ciągnika, a z reszty zboża prasowana jest bela słomy. Ziarno jest przewożone do młyna. Tam powstaje z niego mąka.
A z niej robi się chleb.
Właśnie tak, albo bułki, rogale czy makaron.
Nie sądziłam, że to tyle pracy.
Ja też nie.
Żeby ludzie mogli codziennie jeść chleb, mięso, kiełbasę, owoce i warzywa, rolnik musi ciężko pracować przez cały rok.
To naprawdę niesamowite.
Tak, fascynujące. A propos jedzenia, czy to nie pora na kolację?
Nie, jeszcze nie. Najpierw musimy sprowadzić krowy z pastwiska, wydoić je, nakarmić świnie, zebrać jaja zniesione przez kury i z powrotem zamknąć kury w kurniku. Dopiero potem zjemy kolację.
Spójrzcie tam, na skraju lasu, mała sarenka z mamą.
O, jakie słodkie! Tak bym chciała pójść do lasu.
Ja też.
Dobrze, ale nie dzisiaj. Już wyczerpuje mi się bateria.
Mi też.
<laughs>